Przestrzeń mocy.
Satnam, witam Cię w przestrzeni mocy w 2023 roku. Już za chwilę mamy pełnię księżyca w znaku raka. To bardzo emocjonalna pełnia. Zapraszam Cię do pięknej medytacji, która jest medytacją uzdrawiającą. Warto wejść w ten nowy rok z takim oczyszczeniem, uwolnieniem. Pod wpływem tej pełni mogą pojawić się bardzo silne emocje, dlatego warto przyjrzeć się im, zobaczyć je, uznać i pozwolić im odejść. Zapraszam Cię bardzo serdecznie.
Usiądź wygodnie, pozwól sobie zamknąć oczy i wyprostuj kręgosłup. Każdą praktykę jogi kundalini zaczynamy od dostrojenia się za pomocą kodu dźwiękowego Adi Mantry Ong Namo Gurudev Namo, łącząc się z twórczą, kreatywną siłą, bezgraniczną inteligencją przepływającą przez nas i dookoła nas. Połącz dłonie razem, potrzyj je mocno o siebie, przyłóż je do swojego serca i poczuj zjednoczenie słońca i księżyca, swoją prawą i lewą dłoń przed swoim sercem, rozpoznając sobie połączenie swojego systemu solarnego i lunarnego. Wejdź w głąb swojej psychiki i swoje emocje. Wdech do serca i wydech. I do mantry.
Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev
Weź głęboki wdech. Wyobraź sobie, że twój kręgosłup jest mocno zakorzeniony w ziemi, głowa uniesiona w górze. Połącz się ze swoją boskością i wewnętrzną mądrością. Mądrością zapisaną w gwiazdach i w naszym DNA. I wydech, zrelaksuj dłonie. Skorzystaj z prastarej mocy księżyca i znajdź otwartość w sobie, by skontaktować się z esencją swojej duszy. Pozwól, aby wszechświat zabrał cię w podróż do siebie, do głębokiego uzdrowienia. A teraz proszę połóż swoją lewą dłoń na sercu. Prawa ręka uniesiona, zgięta w łokciu. Wykorzystamy mantrę Ramadasa Sa Se So Hung. Jest to słynna mantra uzdrawiająca na wielu poziomach: fizycznym, duchowym, emocjonalnym oraz psychicznym. Przy Rama pozycja prawej dłoni jest w pionie, Da Sa kierujesz do poziomu. Sa Se w górę, So Hung do dołu. Pozwól się ponieść medytacji ku odnowieniu i uzdrowieniu. Pozwól emocjom wypłynąć. Uhonoruj siebie, swoje emocje, to kim jesteś. I pozwól sobie uwolnić to, co może jeszcze w sobie trzymasz, co ci nie pomaga, co cię krępuje i nie pozwala ruszyć do przodu.
Ra Ma Da Sa Sa Se So Hung Ra Ma Da Sa Sa Se So Hung Ra Ma Da Sa Sa Se So Hung.
Ra Ma Da Sa Sa Se So Hung. Ra Ma Da Sa Sa Se So Hung. Ra Ma Da Sa Sa Se So Hung.
Ra Ma Da Sa Sa Se So Hung. Ra Ma Da Sa Sa Se So Hung. Ra Ma Da Sa Sa Se So Hung. Ra Ma Da Sa Sa Se So Hung. Ra Ma Da Sa Sa Se So
A teraz połóż dłonie na swoim sercu. Uhonoruj wszystko, przez co przeszłaś. Całą historię swojego życia. Uśmiechnij się do siebie i bądź z siebie dumna za to, kim jesteś w tej chwili. Jesteś otwarta na przyjmowanie siebie samej. Woda niesie ze sobą pamięć, ale także oczyszcza i uzdrawia. Wykorzystaj tę chwilę jako okazję, by przeprocesować swoje emocje, swoje traumy, honorując siebie, honorując swoje serce. Przywołaj swoje intencje.
Zamkniemy naszą praktykę mantrą Sat Nam. Podziękuj sobie za stawienie się do siebie, pokłoń się swojemu sercu. Dziękuję Ci bardzo za praktykę. Sat Nam.